Dzień dobry, witajcie. Czasami zdarza się tak, że nagrywam na waszą prośbę. W tym przypadku prosiliście mnie o ustosunkowanie się do petycji. Do listu otwartego skierowanego przez ludzi nauki, przez profesorów, lekarzy, lekarzy dentystów, około 30 osób, które podpisały się pod tą petycją. Petycja, która zadaje bezpośrednio ministrowi zdrowia pytania. Jest to list otwarty z prośbą o udzielenie odpowiedzi na trzy pytania. A w zasadzie, mówiąc bardziej dokładnie, osoby, które podpisały się pod tą petycją, domagają się wyjaśnienia, dlaczego z pieniędzy podatników finansuje się kampanię zachęcającą do szczepień, skoro szczepionki mogą według nich nie działać. Są to pytania odnoszące się bezpośrednio do kwestii bezpieczeństwa i skuteczności szczepień. Ja nie jestem ministrem zdrowia, nigdy nim nie będę. Powód? Afery współistniejące. Natomiast pozwoliłem sobie odpowiedzieć na te trzy pytania. Oczywiście nie będę miał nic przeciwko, jeżeli minister zdrowia sobie później te pytania ode mnie, czy odpowiedzi na te pytania odpisze. One są i znajdują się pod tym filmem moim. Jeżeli ktoś nie chce oglądać filmu, może przeczytać opis. Dla wielu osób powinno to być wystarczające, aczkolwiek mimo wszystko zachęcam do obejrzenia tego filmu, dlatego że powiem w nim dużo, dużo więcej niż to, co znajduje się w opisie. Pozwoliłem sobie przepisać treść tego listu i część z niego przeczytam. Przeczytam również Wam te pytania, chociaż być może je znacie. Tak jak wspomniałem, link prowadzący do tej petycji znajduje się w opisie pod moim filmem. No więc trzy pytania do ministra zdrowia w sprawie bezpieczeństwa i skuteczności szczepień na SARS-CoV-2. List otwarty. Szanowny panie ministrze, przekazuje się obecnie miliony złotych na promocję szczepień na SARS-CoV-2. Olbrzymie kwoty na reklamę otrzymało m.in. Polskie Radio, Telewizja Polsat, Telewizja Polska i inne media. W tym wypadku zasadnym jest się zapytać, czy szczepienia są rzeczywiście skuteczne i bezpieczne. Jest to szczególnie ważne, gdyż wprowadzone warunkowo eksperymentalne preparaty, nazywane w cudzysłowie szczepionkami, są nadal w trakcie badań. Zwracamy się w tej sprawie z listem otwartym i zadajemy trzy pytania.
Dlaczego szczepi się masowo Polaków na SARS-CoV-2, kiedy wiadomo, że od zaprojektowania szczepionek wytworzyły się nowe mutacje wirusa, na które szczepionki nie są skuteczne? Dlaczego dopuszcza się szczepionki na bazie mRNA, kiedy wiadomo, że białko kolcowe wirusa SARS-CoV-2 wytwarzane również poprzez mRNA podawane w szczepionkach prowadzi do znaczących zmian właściwości bariery krew-mózg? I trzecie pytanie, dlaczego w Polsce używa się powszechnie szczepionki AstraZeneca, która w wielu krajach podlega ograniczeniom wiekowym ze względu na ryzyko poszczepiennej immunologicznej małopłytkowości zakrzepowej? Pozwolę sobie odpowiedzieć na te wszystkie trzy pytania. Dlaczego szczepi się masowo Polaków na SARS-CoV-2, kiedy wiadomo, że od zaprojektowania szczepionek wytworzyły się nowe mutacje wirusa, na które szczepionki nie są skuteczne? Autor petycji już tutaj twierdzi bezspornie, że wiadomo, że są nowe warianty koronawirusa, na które szczepionki nie są skuteczne. Później tam mamy przytoczenie czterech prac, czterech publikacji i autor petycji mówi, że są to dowody, że jest to dowód na nieskuteczność szczepionek. Zachęcam wszystkich do zapoznania się z tymi publikacjami, tak jak ja to zrobiłem. I co z nich wynika? Po pierwsze, nie można mówić, że te publikacje są dowodem na nieskuteczność szczepionek, bo w żadnej z tych publikacji autorzy nie dochodzą do takich wniosków. Wręcz przeciwnie, mówią, że te publikacje czy te prace mają pewne ograniczenia, są one wymienione w tych publikacjach oraz że wymagane są dalsze badania. Czyli to, że jest taki dowód, iż publikacje te świadczą o nieskuteczności szczepionek, to jest to wniosek wysunięty bezpośrednio przez autora petycji, a nie przez osoby czy autorów tych publikacji. Po drugie, te publikacje mają pewne bardzo duże ograniczenia. Wiemy, że istnieje hierarchia badań naukowych, w tym również badań medycznych, gdzie największe znaczenie mają badania randomizowane z podwójnie ślepą próbą, metaanalizy, przeglądy systematyczne metaanaliz. Tutaj są badania in vitro w probówkach. Te trzy pierwsze prace dotyczą badań in vitro. Nie są to prace, które mają duże, nawet umiarkowane znaczenie dowodowe. Powiedziałbym, że bardzo małe znaczenie dowodowe lub małe, dlatego że w tej hierarchii badań medycznych, czy w ogóle naukowych, zajmują raczej odległe miejsca. Więc nie można tych prac traktować jako dowód. Mamy tutaj do czynienia z tak zwanym publication bias, czyli szufladkowaniem, sytuacją, kiedy dochodzi do zafałszowania obrazu rzeczywistości, gdy autor jakiejś publikacji wybiera sobie Czy cytuje tylko te piśmiennictwo, które potwierdza jego poglądy. A tymczasem oprócz tych czterech prac mamy bardzo dużo innych, nawet powiedziałbym o większych mocach dowodowych, które mówią coś innego, które tutaj zostały zupełnie zignorowane i pominięte. Żeby nie zostać oskarżonym o to, że tak bronię szczepionek, to muszę się zgodzić z tym, że nie ulega wątpliwości. W zasadzie możemy teraz już prawie ze 100% pewnością powiedzieć, że szczepionki, niezależnie od tego, czy będzie to Moderna, Pfizer, czy AstraZeneca, czy Johnson & Johnson, czy Sputnik, działają słabiej na niektóre warianty koronawirusa, tak zwane VOC, czyli są to Variant of Concern. Ja już mówiłem, że istnieje ponad kilka tysięcy różnych wariantów koronawirusa, gdzie 99,9% nie ma znaczenia klinicznego, ponieważ są to mutacje punktowe, delecji, tranzycji, transwersji, substytucji i inne mutacje, które nie prowadzą do zmiany konformacji białka, białka S, tego białka kolcowego. W związku z tym szczepionka będzie działać również na te warianty. Ale istnieje kilka tak zwanych VOC, czyli Variants of Concern, które prowadzą do zmiany struktury białka kolca, gdzie szczepionka może być mniej skuteczna lub nieskuteczna. Do tych VOC zaliczamy pierwszy ten szczep brytyjski B117, o którym wiemy, że szczepionki mogą być nieco mniej skuteczne w stosunku do tego wariantu, ale przede wszystkim dwa warianty to są południowoafrykański i brazylijski, gdzie wiemy, że szczepionki są mniej skuteczne w stosunku do tych wariantów. Natomiast różne prace mówią, że są bardziej lub mniej nieskuteczne, tak? Czyli nie ma wątpliwości co do tego, że szczepionki przeciwko tym wariantom, nowym niektórym VOC są mniej skuteczne. Wątpliwości są co do tego, jak bardzo są nieskuteczne. Czy to jest 2 razy, 3, 4, 5 czy 10 razy mniejsza skuteczność. Natomiast to, na co tutaj trzeba zwrócić uwagę zdecydowanie, to w tych pracach bada się odporność humoralną. Mianowicie miano przeciwciał, które jest potrzebne do neutralizacji wirusa. Mówiąc inaczej, im większe miano jest potrzebne do neutralizacji wirusa, tym mniejsza skuteczność szczepionki. Jest to zależność odwrotnie proporcjonalna. Jeżeli wymagane jest duże miano do neutralizacji wirusa, może się zdarzyć tak, że przy niskich mianach te przeciwciała już nie będą zapewniać ochrony. Natomiast jest coś in vivo, czego nie ma w tych badaniach in vitro. Mianowicie zdolność organizmu do odpowiedzi wtórnej. To znaczy po kontakcie z wirusem do zwielokrotnionego wytwarzania tych przeciwciał. Także w ciągu kilku dni to miano może wzrosnąć nawet kilkadziesiąt czy kilkaset razy i osiągnąć te wartości wyjściowe, które zapewnią ochronę. No dobrze, ale jeżeli byśmy założyli, że te przeciwciała w ogóle tracą swoją awidność, tak zwane affinity, nie wiążą się z wirusem lub wiążą się na tyle słabo, że nie są tymi przeciwciałami neutralizującymi, to jest coś, czego nie ma w tych badaniach. Mianowicie odporność swoista komórkowa, która zawsze bierze udział w zwalczaniu koronawirusa. Te badania są prowadzone wyłącznie nad odpornością humoralną swoistą. Natomiast odporność komórkowa swoista może działać zupełnie niezależnie i również zapewniać ochronę. W związku z tym nieskuteczność nawet przeciwciał w zwalczaniu koronawirusa nie może świadczyć o nieskuteczności szczepionek, ponieważ nie były oceniane mechanizmy odporności komórkowej. Dlatego autor petycji wyciąga niewłaściwe, zbyt daleko posunięte konkluzje, których nawet nie wyciągają autorzy tych publikacji. Czyli jest to naciągane. Mówiąc inaczej, jeżeli przyjrzycie się temu oto schematowi zrobionego przeze mnie na podstawie dostępnego piśmiennictwa zamieszczonego pod filmem, to jeżeli podajemy szczepionkę mRNA bądź wektorową domięśniowo, do komórki mięśniowej, to następuje synteza białek SARS-CoV-2, białka S koronawirusa. I te białko S jest albo umieszczane na powierzchni komórki i wówczas jest rozpoznawane przez limfocyty TCD8+, które wydzielają granzymy i prowadzą do cytotoksyczności komórkowej, zniszczenia komórki, dlatego rozwija się miejscowo w miejscu podania szczepionki stan zapalny. Boli nas mięsień, mamy stan podgorączkowy, ale nie jest to groźne, dlatego że zachodzi na niewielką skalę, ale wzmacnia tę odporność komórkową. I druga sytuacja jest taka, że białko S jest wydzielane poza komórkę mięśniową i jest rozpoznawane przez limfocyt B. Limfocyt B pełni tutaj funkcję tak zwanej komórki APC, czyli komórki prezentującej antygen. Pochłania on to białko, przetwarza w środku i prezentuje limfocytowi THC-D4+, który wytwarza cytokiny takie jak interleukina druga, czwarta, piąta, wzmacniając produkcję przeciwciał. Jednocześnie limfocyt B przekształca się w komórkę plazmatyczną i komórkę pamięci, która może żyć wiele lat.
Te badania, które są podnoszone przez autora petycji, odnoszą się tylko i wyłącznie do tego fragmentu odpowiedzi humoralnej, czyli do przeciwciał. Natomiast zupełnie pomijają odporność komórkową, która nie była w tych badaniach w ogóle oceniana. Poza tym trzeba zwrócić uwagę, że istnieje jeszcze coś takiego jak bystander immunity. Sytuacja, w której dochodzi pod wpływem szczepionki przeciw SARS-CoV-2 do pobudzenia nieswoistych mechanizmów odpornościowych, takich jak na przykład makrofagów, komórek NK, które rozpoznają tak zwane reszty cukrowe TLR, Toll-like receptors. Mówimy o tak zwanych komórkach rozpoznających wzorce czy antygeny cukrowe. I te bystander immunity, czyli mówiąc tutaj bezpośrednio po polsku, odporność przygodnego przechodnia, jeszcze wzmacnia ten mechanizm swoistej odporności. To nie było zacytowane w tych badaniach. To, co również jest tutaj błędem, to autor petycji ocenił skuteczność szczepionek w systemie zero-jedynkowym. 0 nie działa, 1 działa. 0 nie ma infekcji, 1 jest infekcja. To błąd, bo od bardzo dawna powtarza się, że szczepionka niekoniecznie musi zapobiegać wystąpieniu objawów chorobowych, ale uważa się, że jest skuteczna również wtedy, kiedy zapobiega ciężkim objawom, hospitalizacji, podłączeniu do respiratora, ciężkiemu SARS-CoV-2, zapaleniu płuc. W tych pracach, które zostały dołączone do petycji, mamy również ocenę, że u osób, bo jedno z tych badań dotyczy porównania osób, które były szczepione versus nieszczepione, u żadnej z tych osób nie rozwinął się ciężki COVID-19 po infekcji szczepem południowoafrykańskim i szczepem brazylijskim, co według autorów zostało ocenione jako nieskuteczność szczepionki, według autora petycji. A to jest błąd, dlatego że być może gdyby te osoby nie zostały zaszczepione, znalazłyby się w szpitalu pod respiratorem. A u wszystkich osób wystąpił łagodny COVID, co też może być związane i potwierdzać skuteczność szczepionki. Drugie pytanie, czyli moi drodzy, z tymi wariantami koronawirusa, mówiąc tak bardzo obrazowo, jest jak z filmem 50 twarzy Greya. Niby 50 różnych twarzy, ale w dalszym ciągu to jeden i ten sam ryj. Drugie pytanie. Dlaczego dopuszcza się szczepionki na bazie mRNA, kiedy wiadomo, że białko kolcowe wirusa SARS-CoV-2 wytwarzane również poprzez mRNA podawane w szczepionkach Prowadzi do znaczących zmian we właściwości bariery krew-mózg. I znowu, kiedy wiadomo, stwierdzenie pewnik. Nie wiadomo, dlatego że nic nie jest tutaj na 100% pewne. Jako dowód przedstawiona jest praca, która w żadnym wypadku dowodem nie może być. Również mamy tutaj do czynienia z szufladkowaniem, bo przedstawiono tylko jedną publikację, dodatkowo badanie in vitro, które ma bardzo małą, niewielką moc dowodową, w zasadzie prawie żadną, więc nie może stanowić żadnego dowodu, tak jak to stwierdził autor petycji. Jest to badanie in vitro komórek endotelium, czyli komórek śródbłonka z naczyń mózgu, pozyskanych po autopsji, czy pozyskanych już, prawda, pośmiertnie. Badanie w probówce in vitro. Jak te komórki zachowują się na białko S, czyli antygen koronawirusa. Co ciekawe, ta publikacja pochodzi z grudnia 2020 roku i dotyczyła nie szczepionki, tylko dotyczyła zarażenia wirusem SARS-CoV-2. U osób chorych na COVID-19 obserwowano objawy neurologiczne. A autor petycji wziął przez analogię. Jeżeli wirus SARS-CoV-2 powoduje objawy neurologiczne, no to szczepionka zawierająca białko wirusa S też będzie powodowała takie objawy, co jest zupełnie błędnym twierdzeniem. Bo żeby to ustalić, trzeba byłoby wziąć dwie grupy osób, placebo i osobę zaszczepioną, i obserwować, czy faktycznie dochodzi do takich powikłań neurologicznych. A to robiono przecież w badaniach klinicznych, które już trwają ponad rok, tak? I nic takiego nie zaobserwowano. U osób zarażonych wirusem SARS-CoV-2 zaobserwowano, po szczepieniu nie. Więc tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, że osoba, która zarazi się wirusem SARS-CoV-2, ma wiremię. Dochodzi do niekontrolowanej często replikacji wirusa, dopóki nie zadziałają mechanizmy odpornościowe i to białko S faktycznie może dostawać się przez barierę krew-mózg, bo to białko może występować w bardzo dużym stężeniu, bo replikacja wirusa na początku, kiedy człowiek nie ma odporności, jest w zasadzie niekontrolowana. A z drugiej strony mamy do czynienia ze szczepieniem, gdzie tego białka S powstaje bardzo mało, bo powstaje tylko miejscowo w mięśniach, tak jak powiedziałem. I powstaje go tylko tyle, ile podany jest mRNA w przypadku szczepionki mRNA, tak jak Pfizer czy Moderna, lub powstaje jego proporcjonalna ilość w stosunku do podanego wektora w przypadku szczepionki wektorowej, tak jak to ma na przykład miejsce w AstraZeneca. Więc tego białka jest zdecydowanie mniej. Więc faktycznie osoby, które się zaszczepiły, mogą się obawiać. Faktycznie osoby, które się nie zaszczepiły, można powiedzieć, że one prędzej czy później zachorują, może i bezobjawowo przejdą, albo nie.
Ale u tych osób wiadomo, że wiremia może prowadzić do powikłań neurologicznych. U osób zaszczepionych nie zaobserwowano tego w badaniach klinicznych. Powoływanie się zatem na badanie in vitro, które ma zdecydowanie mniejszą wartość niż badanie kliniczne, jest bardzo dużym, no nie tyle nieporozumieniem, co niedopowiedzeniem. Można powiedzieć, że to jest chyba jakiś żart. Bo zwróćmy uwagę na to, że tak jak już wcześniej powiedziałem, praca dotyczyła zarażenia, czyli chorób osób chorych na COVID-19, a nie samej szczepionki opartej bądź to na mRNA, bądź to szczepionki wektorowej, która powoduje powstawanie białka S, ale w zdecydowanie mniejszej ilości, tak? Nieporównywalnie mniejszej niż to mamy do czynienia w przypadku wiremii. Zastanawiające jest zatem, że nie powinniśmy się według autora petycji szczepić, a powinniśmy na przykład przechorować. Bo tak jak powiedziałem, osoba, która się nie zaszczepi, prędzej czy później zachoruje. Najprawdopodobniej, bo ten wirus będzie w otoczeniu cały czas i prawdopodobnie infekcje będą miały charakter sezonowy, tak jak to jest w przypadku grypy. Trzecie pytanie. Dlaczego w Polsce używa się powszechnie szczepionki AstraZeneca, która w wielu krajach podlega ograniczeniom wiekowym ze względu na ryzyko poszczepiennej immunologicznej małopłytkowości zakrzepowej? Po pierwsze, nie ma już szczepionki AstraZeneca, tylko jest szczepionka, która się nazywa Vaxzevria. Ta nazwa została zmieniona. Ale to jest tylko zmiana kosmetyczna, więc to oczywiście nie wpływa w żaden sposób na jakiekolwiek tutaj wyjaśnienia. Immunologiczna małopłytkowość zatorowa jest to rzadkie powikłanie, w zasadzie bardzo rzadkie powikłanie, polegające na tym, że u chorego dochodzi jednocześnie do małopłytkowości i do zakrzepicy. Jak to jest możliwe? Dlatego, że dochodzi do wewnątrznaczyniowego wykrzepiania śródnaczyniowego i zlepiania się płytek krwi. W związku z tym, że one się zlepiają, dochodzi do powstawania zakrzepów czy zatorów, które mogą nawet zagrażać życiu. Na przykład w zatokach żył mózgowych, CVST. Są to rzadko obserwowane powikłania. A z drugiej strony dochodzi do ryzyka rozwoju nieprawidłowych krwawień z jam ciała, dlatego że zmniejsza się liczba płytek krwi, tak jak powiedziałem. Laboratoryjnie można te parametry ocenić w ten sposób, że dochodzi do wzrostu stężenia D-dimerów i FDFP, produktów degradacji fibrynogenu i fibryny.
Natomiast klinicznie objawia się to występowaniem wybroczyn na ciele, czasami występowaniem silnych bólów głowy, czasami występowaniem silnych bólów brzucha, jeżeli dotyczy to naczyń w obrębie jamy brzusznej. Czasami pojawia się kaszel, czasami krwioplucie. Są to stany, które mogą stanowić zagrożenie dla życia, ale jeżeli są szybko rozpoznane i szybko leczone, to oczywiście to jest wyleczalne, to nie jest wyrok śmierci. A ja już wielokrotnie wspominałem w moich poprzednich filmach, że każdy lek może powodować jedno czy dwa powikłania, które są potencjalnie śmiertelne. Czy to będzie antybiotyk, który może powodować aplazję szpiku, czy to będzie na przykład paracetamol, czy jakiś niesteroidowy lek przeciwzapalny podawany dzieciom typu ibuprofen, które mogą powodować zespół Stevens-Johnsona, czy na przykład toksyczną nekrolizę naskórka również śmiertelną. Każdy lek może tak działać. Tabletki antykoncepcyjne, które powodują znacznie większy odsetek zakrzepów, a które przecież się stosuje. Tak jak powiedziałem, EMA, czyli Europejska Agencja Leków, tutaj stwierdziła, że korzyści ze stosowania tej szczepionki są zdecydowanie większe, czyli przewyższają ryzyko. A to, że w niektórych krajach jej się nie podaje, to jest tylko i wyłącznie polityka wewnętrzna tych krajów. Na tej samej zasadzie, że w niektórych krajach jest dozwolona marihuana, a w innych nie. Natomiast nie jest to związane faktycznie z wiedzą naukową, czyli z evidence-based medicine. Takie decyzje, żeby nie stosować akurat tej szczepionki. Czyli nie możemy opierać się wyłącznie na polityce i obserwować to, co robią inne kraje. Ja już wcześniej wspomniałem, że te powikłania zakrzepowo-zatorowe występują bardzo rzadko. To są pojedyncze przypadki. Jeżeli weźmiemy pod uwagę kartę charakterystyki produktu leczniczego szczepionki Vaxzevria, to jest tam teraz tak napisane. Ostrzeżenia, prawda? W punkcie czwartym, małopłytkowość i zaburzenia krzepnięcia krwi. Po podaniu szczepionki Vaxzevria bardzo rzadko obserwowano wystąpienie jednocześnie zakrzepicy i małopłytkowości, w niektórych przypadkach z towarzyszącym krwawieniem. Bardzo rzadko. Co to znaczy? Bardzo często powyżej 1 na 10 przypadków, często powyżej 1 na 100, dość często powyżej 1 na 1000, rzadko powyżej 1 na 10 tysięcy, bardzo rzadko poniżej 1 na 10 tysięcy, tak? Bardzo rzadko, czyli generalnie poniżej 1 na 10 tysięcy.
Proszę zwrócić uwagę na to, że obejmuje, dalej czytamy, obejmuje to ciężkie przypadki objawiające się zakrzepicą żylną, w tym w miejscach nietypowych, takich jak zakrzepica zatok żylnych mózgu, o czym powiedziałem, zakrzepica żył trzewnych i zakrzepica tętnicza, współistniejące z małopłytkowością. Skąd się bierze ta małopłytkowość? Jest to reakcja autoimmunologiczna, prawdopodobnie taka sama, jaka występuje po podawaniu heparyny, którą stosuje się dalej w lecznictwie, tak? Małopłytkowość indukowana heparyną związana z wytworzeniem przeciwciał przeciwko czynnikowi płytkowemu czwartemu PF4 i później niszczeniem płytek krwi, powstawaniem zakrzepów i zatorów i małopłytkowości, czasami prowadzącej do krwawienia, jeżeli liczba płytek krwi spada poniżej 20 tysięcy, tak? Bo ryzyko wystąpienia krwawienia pojawia się wtedy samoistnego, kiedy liczba płytek krwi spada tak poniżej 20 tysięcy. Norma jest od 150 tysięcy w górę, ale te wartości powyżej 20 tysięcy wystarczają do utrzymania hemostazy bardzo często, a powyżej 50 tysięcy już na pewno nie występują samoistne krwawienia. Większość tych przypadków wystąpiła w ciągu pierwszych 14 dni po szczepieniu i dotyczyła głównie kobiet w wieku poniżej 60 lat. Niektóre przypadki zakończyły się zgonem. Pracownicy służby zdrowia powinni zwracać uwagę na przedmiotowe i podmiotowe objawy choroby zakrzepowo-zatorowej lub małopłytkowości. Przedmiotowe i podmiotowe, czyli zarówno objawy kliniczne, tak jak wspomniałem, czyli na przykład bóle głowy silne, tak, obrębie jamy brzusznej, kaszel, krwioplucie, bóle kończyn po szczepieniu, tak, wybroczyny na ciele, jak również laboratoryjne parametry, czyli stężenie fibrynogenu, dedimerów, produktów degradacji fibryny. Czyli osoby zaszczepione powinny zostać poinstruowane, aby natychmiast zgłosiły się do lekarza, jeśli po szczepieniu pojawią się objawy takie jak duszność, ból w klatce piersiowej, obrzęk nóg, uporczywy ból brzucha. Ponadto każda osoba, u której po szczepieniu występują objawy neurologiczne, w tym silne lub uporczywe bóle głowy lub niewyraźne widzenie, lub u której po kilku dniach od szczepienia wystąpią zasinienia skóry, wybroczyny, poza miejscem podania szczepionki powinna natychmiast zgłosić się do lekarza. Tak jak powiedziałem, to nie jest choroba, która jest wyrokiem śmierci, nawet jeżeli się pojawi. Bardzo rzadko występujące powikłania i wcześniej leczone, zupełnie wyleczalne, aczkolwiek dobrze, żeby osoby zaszczepione szczepionką, na przykład Vaxzevria, czyli dawniej AstraZeneca, czy Johnson & Johnson, wiedziały, na jakie objawy mają zwracać uwagę.
Co przed chwilą tutaj powiedziałem. Czyli tutaj podsumowując, absolutnie z tych publikacji nie wynika, że szczepionki są nieskuteczne na nowe warianty koronawirusa, aczkolwiek muszę się zgodzić, że szczepionki najprawdopodobniej mają mniejszą skuteczność na nowe warianty koronawirusa, aczkolwiek w dalszym ciągu mogą zapobiegać wystąpieniu ciężkich powikłań, co również jest ważne, czyli ciężkiego przebiegu choroby. Te badania, na które się powołujemy, nie oceniały mechanizmów odpornościowych związanych ze swoistymi komórkowymi mechanizmami odpowiedzi immunologicznej, jak również nie były to badania typu metaanalizy randomizowane z podwójnie ślepą próbą, które by stanowiły mocne środki dowodowe. Tak więc w zasadzie nie możemy ich traktować jako dowodów, tak jak to jest uwzględnione w petycji. Moi drodzy, i na koniec jeszcze co do tego filmu 50 twarzy Greya. To ostatnio słyszałem, jak teść powiedział do teściowej. Przepraszam, teściowa powiedziała do teścia. Mógłbyś obejrzeć sobie film 50 twarzy Greya. Może byś się w końcu czegoś nauczył. On jej odpowiedział: ty oglądałaś Harry'ego Pottera i nadal nie umiesz czarować. Mój kumpel kiedyś do mnie mówi: słuchaj, moja żona podczas stosunku mówi do mnie tak: chciałabym się poczuć tak jak w tym filmie 50 twarzy Greya. Taki strach, niepewność. To ja mówię do niego, to następnym razem podczas stosunku powiedz twojej żonie, że przestałeś spłacać kredyt hipoteczny. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was, cześć.